Dzień dobry, nazywam się Ksena Grygierek. Pracuję w niepublicznej poradni psychologiczno-pedagogicznej od paru lat, a w niepublicznym przedszkolu Bajkowy Dworek od ośmiu lat. Moją pasją jest praca z dziećmi, które mają różnorodne zaburzenia rozwojowe utrudniające im funkcjonowanie. Dlatego szczególnie interesuje mnie metoda integracji sensorycznej i chciałabym przybliżyć rodzicom i innym zainteresowanym istotę tej metody. Twórcą teorii integracji sensorycznej jest amerykańska psycholog i terapeuta Jean Ayres. W czasie terapii skupiała się na trzech bazowych układach zmysłowych: dotykowym, przedsionkowym oraz proprioceptywnym, czyli czuciu głębokim. Są to mniej znane zmysły niż wzrok, słuch, ale pełnią decydującą rolę w odbieraniu, interpretowaniu bodźców środowiskowych, a także reakcjach na nie. Połączenia między tymi układami tworzą się już w życiu płodowym i tworzą się dalej w miarę jak człowiek dojrzewa i wchodzi w interakcję z otoczeniem. Integracja sensoryczna jest to proces nieświadomy, który zachodzi w naszym mózgu. Polega on na organizacji bodźców płynących ze wszystkich naszych zmysłów, nadania znaczeniu temu, co jest ważne, na przykład słuchaniu nauczyciela, a nie hałasu z ulicy. Pomaga nam w celowym działaniu i reagowaniu na sytuacje, których doświadczamy. Tworzy fundamenty edukacji oraz zachowań społecznych. Zaburzenia przetwarzania sensorycznego pojawiają się w momencie, gdy mózg niepoprawnie przetwarza informacje płynące z ciała i otoczenia. Dziecko z S P D, czyli z zaburzeniami przetwarzania sensorycznego, może unikać typowych codziennych wrażeń sensorycznych bądź domaga się nadmiernej stymulacji. Zaburzenia przetwarzania sensorycznego możemy podzielić na trzy najważniejsze. Pierwsze z nich to zaburzenia modulacji sensorycznej, gdy układ nerwowy nie jest w stanie poprawnie zorganizować i kontrolować bodźce płynące z zewnątrz. Jednym z objawów może być nadmierna wrażliwość na niektóre bodźce, na przykład szum wody będzie dla dziecka denerwujący, ubrania zbyt ciasne albo drażniąca metka będzie doprowadzała dziecko do furii. Kolejnym objawem może być zbyt mała wrażliwość na bodźce, czyli dziecko nie zwraca uwagi na wrażenia sensoryczne. Może mieć trudności z pobudzeniem lub może się wycofywać. Trzecim przykładem będzie poszukiwacz sensoryczny. Dziecko będzie cały czas poszukiwało konkretnych wrażeń sensorycznych, na przykład skakało, kręciło się.
Drugim typem zaburzeń są zaburzenia dyskryminacji sensorycznej, gdy dziecko ma problem z rozróżnianiem i wyróżnianiem bodźców. Nie potrafi poprawnie ocenić znaczenia i wartości rzeczy, które znajdują się wokół niego. Nie potrafi prawidłowo ocenić sytuacji. Na przykład nie wie, czy to jest gładkie, czy szorstkie, lub jak nisko schylić głowę, by przejść pod przeszkodą. Ostatnim typem zaburzeń są zaburzenia posturalne, gdy dziecko ma trudności ze schematami ruchowymi, utrzymaniem równowagi i używaniem obu stron ciała jednocześnie. Takie dzieci mają problem z uczeniem się nowych zadań motorycznych, mogą mieć problem z ubieraniem, kopaniem, łapaniem piłki, planowaniem. Zdarza się, że rodzic czuje, że coś jest nie tak z jego dzieckiem, ale nie potrafi dokładnie określić problemu. Dlatego przygotowałam listę wybranych objawów zaburzeń integracji sensorycznych, które powinny zaniepokoić rodzica i skłonić go do udania się na diagnozę procesów integracji sensorycznych. W obrębie układu dotykowego możemy spotkać się z następującymi objawami. Gdy dziecko nie lubi się przytulać, nie lubi delikatnego dotyku, narzeka, że ubranie jest niewygodne, za ciasne, drapie bądź boli, nie lubi się brudzić, wydaje się nadwrażliwe na zadrapania, drobne skaleczenia, zjada tylko wybrane potrawy albo wydaje się nieświadome, że ktoś go dotyka, nie zwraca uwagi na to, że jest brudne, ciągle czegoś dotyka, szczypie lub rani siebie, często popycha bądź bije innych. W obrębie układu przedsionkowo-proprioceptywnego możemy wyróżnić takie objawy. Gdy dziecko wydaje się słabsze niż inne, nie lubi się ruszać, porusza się niezgrabnie, nie lubi się wspinać po sprzętach na placu zabaw, trudność sprawia mu nauka nowych zadań motorycznych, myli prawą stronę z lewą, unika zabaw, ćwiczeń, które wymagają utrzymania równowagi, nie lubi się kręcić, ma mdłości, wydaje się ciągle w ruchu, ciągle się wspina, skacze, ciągle się kręci. W obrębie motoryki małej możemy wyróżnić takie objawy, jak nieodpowiednia pozycja podczas siedzenia przy stole, gdy się wierci, opiera się na ręce, osuwa się, nie pomaga sobie drugą ręką albo podtrzymuje głowę ręką, ma zły chwyt pisarski, bądź zbyt mocno ściska ołówek i zbyt mocno naciska, na przykład łamie ołówki, szybko się męczy podczas rysowania lub unika tych czynności. Nie ma wybranej ręki dominującej, dotyczy to dzieci powyżej szóstego roku życia, ma trudności z ubieraniem, zapinaniem guzików, zamków, zawiązywaniem sznurowadeł.
W obrębie zmysłu wzroku możemy wyróżnić takie objawy jak problem z nazywaniem lub dopasowywaniem kolorów, kształtów czy rozmiarów. Gdy dziecko nie lubi, nie potrafi układać puzli, gdy ma problem z śledzeniem przedmiotów, odwzorowywaniem, ma światłowstręt lub nadmiernie wpatruje się w słońce czy lampę. Dzieci z zaburzeniami integracji sensorycznej łatwo popadają w frustrację, wycofują się z grupy, bawią się same, trudno jest im porozumieć się z innymi dziećmi, unikają kontaktu wzrokowego i mają niską samoocenę. To są tylko niektóre objawy zaburzeń integracji sensorycznej. Aby postawić poprawną diagnozę, należy udać się do terapeuty integracji sensorycznej.